Witam bardzo serdecznie. Posiadam taki oto dekoder. Jest to marki Opticum dekoder Sloth 4K Combo z cyfrowym tunerem hevc H265 DVB-T2, DVB-S2, czyli satelitarne. Dekoduje kanały 4K i w kodeku hevc. Do dekodera można podpiąć takie coś, kartę dekodującą. Proszę bardzo. Karta dekodująca musi być Conax, C-O-N-A-X, która jest do kupienia na Allegro. I mamy taki oto pakiet kanałów. Ja sobie oczywiście posegregowałem te kanały według siebie, tworząc grupę FAV, Favorites, czyli ulubione kanały. Ale to są wszystkie kanały, które można odbierać za pomocą tej karty Conax kupionej na Allegro. Możecie sobie dać pauzę i zobaczyć, jakie są kanały. 71 kanałów razem z kilkoma kanałami, które są free to air, czyli FTA, czyli bezpłatnie dostępne na satelicie Hotbird. Takie oto kanały możemy odbierać. Jest ich ponad 60. I to by było na tyle. Karta jest godna polecenia, bo wychodzi nam to na miesiąc około 20 zł. Tak więc polecam. Do dekoderów typu Zgemma, Opticum, Apebox, które mają czytnik Conax. Karta się znakomicie spisuje i działa. Trzeba ją aktywować, wysyłając SMS-a pod numer firmy Canal Plus i oni automatycznie, jeżeli ta karta do nas przyjdzie z Allegro, możemy ją aktywować, wysyłając SMS-a pod numer, który nam zostanie podany. Z numerem karty dekodującej. Karta została moja aktywna w ciągu praktycznie, nie wiem, 2-3 minut od wysłania SMS-a. Tak więc polecam do kupienia na Allegro. To by było tyle, dziękuję. Jeszcze raz pokażę kanały, które sobie zrobiłem, listę tych kanałów, którą sobie listę zrobiłem. Przepraszam, tak nieskładnie mówię, ale taki już jestem. Dziękuję i do usłyszenia do następnego filmiku.